Najciekawsza była postać Chloe, epizodycznie występującej w poprzednich częściach, dość tajemniczej i ukochanej przez fanów złodziejki.
I teraz pytanie, z kim by ją połączyć, bo w ostatnich grach Naughty Dog przez większość czasu towarzyszy nam jakaś druga postać niegrywalna. Plus zawsze kreuje to jakąś ciekawą dynamikę i pomaga lepiej opowiedzieć historię.
Tutaj też rozważono naprawdę sporo postaci, ale ostatecznie wybrano Nadine z uwagi na dwie cechy. Po pierwsze, była jedynym antagonistą Uncharted, który nie zginął na koniec, a po drugie, mimo podobnej powierzchownej motywacji zarobku na szukanym skarbie, mocno kontrastuje ona z Chloe. Ta pierwsza, jako była szefowa firmy militarnej, jest raczej spokojna, racjonalna i chłodno kalkuluje ryzyko, podczas gdy Chloe jest trochę bardziej szalona i skłonna porwać się przygodzie. Kreuje to całkiem ciekawą relację między bohaterkami, w stylu tych wszystkich buddy movie, a przy okazji możemy się dowiedzieć czegoś więcej o ich przeszłości.